Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy trochę o stępie, o jego rodzajach oraz ćwiczeniach, które można w stępie wykonywać. Zapraszam do oglądania. Stęp to czterotaktowy chód konia, najwolniejszy i przez wielu uważany za najtrudniejszy. Mimo że koń porusza się nim praktycznie cały czas, to uzyskanie dobrego stępa pod siodłem nie jest lada wyczynem. Potrzeba mnóstwo pracy, aby wypracować dobry, równy i rytmiczny stęp. Na początku pomówimy o tym, jakie są rodzaje stępa. Wyróżniamy takie jak stęp pośredni, najczęściej wykonywany na początku oraz na końcu treningu e, lub w formie nagrody. Tak jak mówi sama jego nazwa, jest swobodny, czyli pozwala koniowi na pracę grzbietem, głową oraz szyją, najlepiej wyciągniętymi i poruszającymi się e, takim rytmicznym ruchem. Stęp ten nie jest ślamazarny, jest aktywny, ale też nie pędzący. Następnie wyróżniamy stęp pośredni. Jest to wolny, energiczny i niczym nieograniczony stęp. Koń porusza się aktywnie, zadnie nogi delikatnie przekraczają ślad przednich. Stęp pośredni często porównywany jest do marszu, więc jeśli mamy wrażenie, że koń jakby maszeruje, to najprawdopodobniej widzimy właśnie stęp pośredni. Stęp zebrany to taki, w którym koń aktywnie kroczy zadem i to zad właśnie wysyła całą energię i aktywność. Plecy pracują równo, szyja jest zaokrąglona, a głowa jest delikatnie przed pionem, ale tak minimalnie, aby nosek właśnie był do przodu. Stęp zebrany sprawia wrażenie takie, jakby koń sam się niósł. Oczywiście rytm musi być zachowany, koń musi kroczyć aktywnie, zad powinien być podstawiony. W stępie wyciągniętym koń wykonuje maksymalny odcinek na ziemi, jaki jest możliwy bez przyspieszenia tempa. Zadnie nogi znacznie przekraczają ślady przednich. W stępie wyciągniętym nie chodzi o to, aby przyspieszyć koniem, a raczej o to, żeby zaprezentować jego umiejętności wyciągnięcia nóg, jego zakres możliwości i potencjał. Teraz powiem Wam dwie przyczyny, które są najczęściej powodem nieregularności stępa. Pierwszym jest to, że jeździec wywołuje w koniu napięcia, które przekładają się właśnie na utratę rytmu. Drugim powodem jest to, że koń nie ma naturalnych zdolności i wrodzony ma sztywny, nieładny stęp. Jeśli stęp konia nie jest utrzymany w rytmie, można wykonać kilka ćwiczeń. Jeżeli koń zbyt pędzi, należy go spowolnić, najlepiej dosiadem, A jeśli koń jest zbyt wolny, to również dosiadem i łydką należy go wysłać do przodu. Trzeba pamiętać o równym i podążającym kontakcie, aby ręka nie podszarpywała konia, ani nie była zbyt luźna. Chodzi o to, żeby koń cały czas czuł kontakt z jeźdźcem i nie był zdezorientowany. Przydatne okazują się też równe przejścia ze stępa do stój i na odwrót oraz ze stępa swobodnego do pośredniego i na odwrót. Teraz ode mnie mogę Wam przekazać kilka ćwiczeń, które właśnie w stępie mogą pomóc w rozluźnieniu konia. Chyba moim ulubionym jest ustępowanie. Sprawia ono, że koń jest bardziej przepuszczalny, wzmacnia reakcję na łydkę, oczywiście prawidłowo wykonywane, robi konia bardziej elastycznym i dzięki temu później jest nam łatwiej pracować. Ustępowanie może być również świetną korektą i nie jest tylko wykonywane w stępie, również w kłusie i w galopie, jednak w stępie na początku jazdy bardzo lubię stosować je, aby właśnie rozluźnić konia. Często koń po ustępowaniu odpuszcza napięcia i jest bardziej skupiony na jeźdźcu. Osobiście lubię też bardzo stosować zatrzymania z aktywnego stępa. Trzeba pilnować, aby nie było to ślamazarne zatrzymanie bez żadnego pomyślunku, tylko trzeba obciążyć strzemiona, dociążyć dosiad i jeśli koń nie reaguje na to, to dodatkowo dołożyć jeszcze wodzę wstrzymującą. Dobrze wyszkolony koń potrafi zareagować tylko na dosiad. Bardzo fajne są również łopatki w stępie. Przestawianie łopatek jest bardzo fajnym ćwiczeniem na rozluźnienie. Koń również bardzo skupia się wtedy na jeźdźcu, stara się rozumieć i odczytywać dobrze jego sygnały, a odblokowana łopatka znacznie lepiej się prowadzi w dalszym ciągu treningu. To są takie podstawowe ćwiczenia, które można właśnie wykonywać podczas początkowej fazy treningu. O dalszych jak trawersy, renwersy i inne nie będę opowiadać, ponieważ nie czuję się na tyle kompetentna. Sama dopiero ćwiczę tego typu elementy ujeżdżeniowe, ale to, co mi pomaga najczęściej właśnie na początku treningu, by rozluźnić konia i wzmocnić jego jakby respektowanie pomocy, to właśnie ustępowanie czy przestawianie łopatek, a także zatrzymania i ruszania. Na co należy zwrócić uwagę? Aby ręką podążać za ruchem głowy konia. Niektóre konie potrzebują więcej swobody ręki, czyli ich ruch głowy jest dużo mocniejszy i bardziej wydatny, dlatego ręka cały czas musi podążać, nawet jeśli jest to nawet ruch pompujący. Praca głową właśnie szczególnie w pierwszych fazach treningu jest bardzo ważna. Koń nie czuje się klaustrofobicznie i nie jest ograniczony. Pamiętajmy o bardzo ważnej sprawie, czyli prowadzeniu konia na zewnętrznej wodzy. Czyli możemy puścić wewnętrzną wodzę, a na zewnętrznej nadal będziemy w stanie konia prowadzić. Nie jest to bardzo proste, Jednak jest to jedną z podstawowych rzeczy, które musimy umieć. Pamiętajmy, że nawet jeśli dopiero w stępie wjeżdżamy w narożnik, musimy pilnować łopatki, by ona nam nie wpadała do środka. Do tego na przykład przydaje się właśnie ćwiczenie przystawiania łopatek na początku. Ważne jest też, żeby pamiętać, aby stęp nie był ślamazarny i zbyt powolny. Koń powinien kroczyć równo i aktywnie. I chyba z moich porad to by było na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się trochę o stępie, że poznaliście jakieś nowe ćwiczenia albo przypomnieliście sobie te, które już wcześniej znaliście. Serdecznie zapraszam na Facebooka, Instagrama oraz grupę Equesta, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia!